E, Tutaj bonus przyspamował. Ej, ktoś do nas strzela. Ej, czy... Patrzcie, chłop do nas R D M-a robi. O chuj chodzi. Patrzcie to. Ej, co jest? Jak ja jego zetkę mam zebrać? Patrzcie to. Ja już mam takiego loła, że to...
Ktoś tu perma właśnie dostał. Te gówno na blacklistę bez możliwości wykupienia. To trzeba być upośledzonym, żeby w pizdu dostać, robiąc R D M A. Ja myślałem, że ja nie umiem strzelać, ale są widać są gorsi ode mnie.